No i taki spacerek tu mamy.
Ale gleba tu jest. Jakiś torf. Tam widać Porto Santo, nie? Idę tu wyżej wam powiem, bo tu na dole nie ma co iść. Ale jest ciepło, a wczoraj wczoraj tu nic nie było widać. Tak lało. Wiem, że się powtarzam, ale ale tak było. Myślałem, że już dojechaliśmy do tej... O, tu jaka bryza. Myślałem, że dojechaliśmy do tej latarni, ale jednak jeszcze nie. A tam skała. Ładnie tu, co? No. Na rowerze by się tu... Ty, na rowerze by się tu fajnie jechało. <laughs> Betty nie lubi takich skrajności. Tu zaraz będą dwa punkty widokowe. Ja myślę, dojdziemy na jeden, się wrócimy, jedziemy znowu dalej tam. Tam, gdzie te schody są takie na klifie. Uuu. I to jest ten widok. To jest ten widok. O to chodziło. Patrz, Beata. O, i tam jest ta, tam jest ta wieża. Latarnia morska. I te schody stąd widać. Tam już nie pójdziemy dalej, tylko pojedziemy za autem.
No ale tu, tu nie jest parking nasz.
Co ty, nasz jest z tyłu przecież. Z kilometr.
Jest koniec drogi już, nie?
Nie, ona idzie dalej, ale tam nie ma sensu, bo my tam autem podjedziemy. Powiem wam, jest wysoko. Naprawdę jest wysoko. A do tej, przy tej latarni mieliśmy auto wczoraj. A tam trzeba przy tym domku stanąć. No ale tam się nie zejdzie, no jak tam?
Nie będziemy schodzić z tej góry tą trasą, nie ma szans. Dobra, puszczamy drona.
Witamy ze spaceru po klifie. Tu jest ten hotel. Wkleję wam na bookingu, jak on się nazywa. Mam zdjęcie zrobione z map Google. I powiem wam, ciepło jest. Ale hotel jest niesamowity. I to jest San Santana. Tam widzimy Świętego Wawrzyńca. Tu chyba z boku, nie? Tylko ja tam chciałem... Nie wiem, czy tam polecieć, czy nie, czy nie ma sensu. Nie, nie idzie tu przejść, wiesz? Tu patrz. Nie idzie. O, taki hotelik. Może przez recepcję idzie przejść. Ale grzeje, ty mam całą głowę gorącą. O, już wiaterek. Zbawienny wiaterek. Tu chyba można przejść. Tu chyba jest przez parking. Zobaczę. Po co chodzić naokoło, nie? Bata, chodź. Tu nie. Tu, tu. Dziwne te drzwi. Tu w lewo są drzwi? Tu jest Bata wejście, chodź. Nie wiem, czy tu idzie przejść. Chodź tu. O, tajnymi przejściami. Lechu wszędzie idzie. Także taki hotelik. Ładowarki wszędzie. Dobra, zmykamy dalej zwiedzać. A godzinę mamy już trzynastą. Albo dopiero trzynastą. No i trafiliśmy do takiej restauracji na klifie, którą polecam. Tu jest właściciel.
No i wzięliśmy sobie kurczaczka, piwko i sałatkę. O, już kotki się kręcą. No, widok mamy niesamowity. Jest to na wschodzie od latarni, tej morskiej w Santanie. No to smacznego. No i tu byliśmy w tej restauracji. Tu szef. Chyba rybka. Fish?
Fish, yeah. Fish is original of Madeira, Budiao.
A.
And tuna. Okay.
This.
Okay. All right, sir. Espetada.
Thank you, bye.
No problem. Thank you. Bye-bye.
See you next time.
See you.
Bardzo dobre było, polecam tą knajpkę. Tu auto zostawicie. No i zobaczymy. Tu jest te zejście do tych schodów. Thank you. No i tu się idzie. Jesteśmy pojedzeni, więc możemy spróbować. Czy idziemy tu, Betty, czy nie idziemy? Trochę spróbujemy może, co? Spalić. Tu się cały czas coś rusza w tych krzakach, nie? Uuu. Tylko nie wiem właśnie, czy tu, czy tam to nie jest. Teraz zobaczę.
Chodź, nie ten kierunek jest, bo tam nie widać takiego tych desek.
Nie, bo deski są po lewej. Poczekaj, nie idzie tu przejechać. Czy tu nie idzie przejechać? Chodź, tu pojedziemy, spróbujemy tu pojechać. I będziemy tam niżej. Zjechaliśmy z tej restauracji w dół tu autem. Auto stoi u góry. No idziemy zobaczyć, co tu jest. Niby pisze, że nie wolno wchodzić. No nie wolno, no bo to na własną odpowiedzialność się idzie. Tu był fajny kamień. Daleko nie pójdziemy. Zobaczymy. Patrzcie, jakie, jakie te głazy są. Patrz te. Dziwne, nie? Jak jajka.
Ale co?
No te głazy. Jak jajka od tych. Od dinozaurów.
No ale droga jest wydeptana. Tu był chyba Kamil. Powiem wam, że to wszystko się rusza w tych krzakach. No nie wiem. Ciupa go. Ja pierdzielę. Ja pierniczę. Ktoś ma lęk wysokości, to niech nie idzie. Patrz. Ale, ale tu nie podchodź.
O matko.
Masara.
O Jezu.
To co, nie będziemy chyba tu schodzić, nie?
No nie, bo jak pisze, że nie wolno, to jeszcze jakaś tam coś leci, nie?
<laughs> Tam przecież. No, tam gdzieś patrzyła. Albo chodź tu, tu idzie zejść, tu. Idziemy. Nie ma tu gdzieś wielorybów. Są tu wieloryby. Ludzie. O, tu już chłodniej. Tu wszystko łazi w tych krzakach. Nie wiem. Tu tylko zobaczę, jak się idzie. Kurczę, ale znowu będę tu dymać. Chyba rzeczywiście nie idę na dół, nie chce mi się. Po prostu mi się nie chce. Nie chce mi się tam iść. Tu zaś tu jest, tu jest znowu. Niby łagodnie, ale... No idziemy niżej. Skusiliśmy się, jak to my. No tu jest fajne zejście. Dobrze tam z góry nie dymaliśmy po tym asfalcie. Jak przyjadę do Polski, zaraz daję gimbala do jakiegoś serwisu. Ciekawe, co powiedzą. Żeby taki drogi gimbal się zepsuł przycisk. Ludzie, to jest skandal. Jesteśmy prawie na dole. No i tu są te schody. O, jaki cień. Patrzcie, kamole, jakie cholera lecą. Się nie dziwię.
O, i dalej nie wiem, czy tu pójdziemy, czy nie. O, tam są te schody na dole, ale tam nie dojdziemy. Ja myślę, że zaraz się wrócimy. Wszędzie jaszczurki uciekają. Ludzie tu chodzą, bo ścieżka jest wydeptana. No, tak to wygląda na dole. Dobra, dalej nie pójdziemy. Nie chce mi się tam schodzić. Z góry pisze, że tu jest półto-, ile? Półtorej godziny zejścia, czy godzinę? Ja myślę, idziemy na, z powrotem, co?